Dzień dobry, tak jak obiecałam, jeszcze z niefajnym głosem, ale z o wiele lepszym samopoczuciem. Nic mnie nie boli absolutnie, tylko jeszcze mówić nie mogę za dobrze. Odzywam się do Was i vlogujemy dzisiaj. Musimy niestety jechać kilka spraw załatwić, no takich bardzo urzędowo, księgowo, no niefajnych, ale to tak właśnie jest jeden dzień w miesiącu. Jedno miejsce muszę ja, w drugie mąż, więc jakoś to musimy wszystko ogarnąć. Dzieci już tutaj jedno rozrabia, z szafek wszystko wyciąga, drugie pilnuje, żeby to pierwsze nie narozrabiało za bardzo. Więc no dobra, zapraszam Was na vloga standardowego, domowego. No to co, widzimy się dzisiaj przez na pewno pół dnia. Ponownie usiadłam w kompletnym rozgardiaszu, tak naprawdę mam straszny bałagan w domu i dopiero ogarniam życie, jak ja to zawsze mówię. Zrobiłam śniadanko dzieciom, dzieci jedzą śniadanko, no co prawda rano zjadło po jogurcie, więc teraz jakby można powiedzieć drugie konkretniejsze, bo jedno je paróweczkę, jajko, pomidorki, drugie je ogórka, chlebek z pasztetem i z serem, więc takie dzisiaj śniadanko. Obiad będzie podobny z tego względu, że robię dzisiaj i kopytka, i placki ziemniaczane. Będzie troszkę placków po węgiersku i troszkę kopytek z sosem. Sos ten sam, tylko inaczej podany, dlatego że mój Ignacy, słuchajcie, nie cierpi placków ziemniaczanych i Łucja tak samo, a ja staram się dzieciom w ogóle mało dawać smażonego, dlatego jestem za tym, żeby zrobić te kopytka, dla mnie to żaden problem. Więc kilka ziemniaczków zaraz muszę obrać, ugotować, poczekać aż wystygną, zrobię z nich kopytka, a resztę na surowo zetrę i będą po prostu placki. Do placków też przemycę, bo akurat Łucji daje. Zdarza się, że zjada placka ziemniaczanego, ale wtedy takiego z przemyconą marchewką, tartą albo cukinią, a Ignaś w ogóle nie lubi, po prostu nie trawi takich smażonych placków, więc dlatego tak pomyślałam. A zrobię jedną porcję gulaszu, paprykę pokroiłam, cebulkę po prostu poddusiłam, teraz dodam do tego mięsko i tak się razem będzie dusić tam na patelni. No i każdy zje po prostu ten sos z czymś innym, do tego ogórek kiszony i taki super obiad u nas dzisiaj.
Dobra, no to tyle. Sprawy załatwione wszystkie w mieście, więc jestem szczęśliwa, mogę się zajmować tak w 100% domem. Potem lekcje z Ignasiem i taki dzień jak co dzień. Jeszcze muszę wyskoczyć dzisiaj do jednej z mamusiek, akurat mieszkamy na tej samej wsi, odebrać materiały, bo i córeczka dla Ignasia przyniosła i był dzień chłopaka i prezent dla Ignasia również ma, więc też bym chciała go odebrać. No dobra, ale ja nie przedłużam. Czas się zabrać za robotę. Dobry Państwu, chciałabym uczesać tą małą biegającą damę. Chodź, chodź do mamusi. No, grzeczna córeczka. Buzię napchała sobie dobrą kalorią, tym batonikiem. I tak, może się uda ją uczesać, a nawet nie zgadniecie, czym się bawi. Jak to dziecko, co dorwała, mama otworzyła tutaj pufę, w której chowam różne takie higieniczne rzeczy i Łucja się bawi tamponami. Więc tak to wygląda. Najlepsza zabawka to zawsze to, co zabawką nie jest. Prawda, Łucja? Nic się nie dowiemy. A gdzie jest kamera? Gdzie jest aparat? Zobacz, kto tam jest? Z pełną buźką. Kto tam jest? Ale buzię napchałaś za bardzo, wiesz? Za dużo naraz. Tak, mam tampony, powiedz. Mam tampony. Nie zawaham się ich użyć. A masz buzię pełną. Dobra. Jesteśmy gotowe na dzisiejszy dzień. Tak. Wszyscy widzą, jak wyglądają tampony. Już każdy wie. No dobra. Okej. Dobra, ładnie się dzisiaj ułożyło, powiem Wam, dlatego że mamy 10 po 11, a Łucja poszła spać. Bardzo się cieszę. Wczoraj miała taki dzień, że w ogóle myślałam, że nie pójdzie na drzemkę, a potem po prostu sama poszła, położyła się na łóżko i zasnęła. Więc tak to wygląda, ale mam czerwony nos, <laughs> wyglądam jak Rudolf. Już pomału świątecznie zaczynam wyglądać. No i powiem Wam, że tak się zastanawiam, weszłam do tego Sinsay, w którym ja jestem naprawdę rozczarowana ostatnimi zakupami dla dzieci z niego, bo jedyne co tam było ok, to piżamki dla mojej Łucji, takie pajace, no i jakaś tam może jedna bluza dla Ignasia. Wszystkie spodnie są przykrótkie po jednym praniu, piżama, jakbyście zobaczyli tam piżamę, jaką kupiłam Ignasiowi, z Marvela taką, jego wymarzoną, to on wygląda tak, jakby miał ją po Łucji. Za kolana są spodnie po prostu, a były normalnie długie, a koszulka no po prostu przykrótkie na maksa, a kolory się sprały tak, że było to bardzo taki intensywny niebieski, to teraz to wygląda jak, no jakby już przynajmniej z 2 lata w tej piżamie chodził. Więc no kompletnie pieniądze wyrzucone w błoto, ale tak mnie kusi ten Sinsay, dlatego że zajrzałam tam tyle świątecznych skarpet, ale myślę sobie tak, że jeżeli bym kupiła coś typowo takiego dodatkowego, to może się nie będzie tak źle, co? Jak skarpetki i tak dalej. No dobra, więc zobaczymy, bo już mnie świąteczne skarpety kuszą bardzo, bardzo. Chciałabym w tym roku mieć 3 świąteczne piżamki i 3 pary skarpet takich świątecznych, żebym mogła we vlogmasie się być tylko w takich piżamach. Wiecie, o co chodzi, nie wiem czemu mrugam 150 raz.
Ale rozumiecie mnie. No i też mnie kusi ten dział dom, dlatego że jak wiecie, zaraz wszystko się pokiełbasiło przez te choroby tak naprawdę dzieci, moją, wcześniej męża. No i w ogóle to, że no tak wygląda życie właśnie. Ciężko jest nam się zabrać za robienie tego pokoju Łucji, ale już ruszamy w następnym tygodniu, więc myślę, że z 2 tygodnie i pokój będzie gotowy. Na pewno Wam pokażę przed i po, będę nagrywała na pewno wszystko. No i ja już masę rzeczy kupiłam, mam już masę dodatków, mebelki wyjadą od nas z sypialni, pójdą do niej do pokoju, ale chcę jej dokupić jeszcze jeden kredens, chcę pomalować szafę na biało, taką, którą mamy właśnie. No i co? I taki będzie miała pokoik. Będzie miała na pewno białe ściany, słuchajcie, nie będę tutaj nic kombinować, dodatkami będę dodawać kolory, tak postanowiłam. No i jeszcze chcielibyśmy przed tymi świętami, zobaczymy, czy się uda, odmalować wszystko, i kuchnię, i korytarz, i salon, odświeżyć po prostu. No i tak jak mówię, zrobić ten pokój Łucji. Planów jest od groma, no więc tak to jest, jak to w domu, na okrągło coś trzeba, tak jak mówię, cieszę się, że mamy jak mamy, no nie żyjemy w jakichś, wiecie, ruinach, ale z drugiej strony coraz by się chciało coś ulepszyć, poprawić. Dobra, formuję kopytka i będę je gotować, no, bo już Ignacy na pewno jest głodny. Nie, to po 11. Pokroję i przykryję tutaj ściereczką. Dobra. Dobra. Synek odrabia lekcję, to co wczoraj dzieci robiły w szkole, więc on się tutaj skupia, a ja przygotowałam kopytka do gotowania, tyle mi wyszło. No więc myślę, że akurat rodzinka się naje, dla dzieci to nawet za dużo trochę, no ale będzie na dokładkę. Dzień dobry, witam Was serdecznie o poranku. Nie zakończyłam, słuchajcie, wczorajszego vloga. Jak słyszycie, głos już jest na mega dobrze. No nie jest jeszcze 100%, ale już jest o wiele, wiele lepiej. Dziękuję za wszystkie Wasze rady. Imbir, cytryna, miód, jednak to wszystko podziałało. Dzisiaj tylko czuję takie zatkanie na nosie, no ale to tyle. Ale powiem Wam, co się wczoraj stało. Miałam coś takiego od południa, że nie byłam w stanie w ogóle nagrywać. Telefon mnie raził, po prostu wszystko, wszędzie było za jasno. Pierwszy raz w życiu coś takiego miałam i cały czas mi się tak w głowie kręciło. Dosłownie jakbym była pijana. Od południa do wieczora, do tego stopnia, że jak się kładłam wieczorem spać, to nie mogłam zamknąć oczu, bo tak mi się w głowie kręciło, musiałam siadać. Nie wiem, czy to jest po prostu spowodowane osłabieniem, bo nikt mi nie powie, Ignaś, idź coś zjedz. Ja wczoraj tyle, słuchajcie, jadłam, mąż jeszcze kolację robił, to na kolację jadłam oczywiście bardzo zdrowe zapiekanki. Rano pełno warzyw, ja też pilnuję tego, żeby i tych warzyw i owoców było, żeby tej mojej diecie nie brakło witamin. Więc nie można tego zrzucić na jakieś niejedzenie czy nie picie, bo byłam też, bo później mówię, Boże Matko, może się odwodniłam, ale tyle herbat w ciągu dnia, tyle wody, ja 1,5 litra wczoraj wypiłam butelkę wody i jeszcze dodatkowo herbaty.
I chciałam Wam powiedzieć, że to jest mit, że herbata nas odwadnia, a nie nawadnia, bo nas nawadnia. Ale dobra, mniejsza z tym, mniejsza o to, to widzicie, rano wstałam, głowę tylko wczoraj umyłam, ogólnie wykąpałam się i położyłam się do łóżka wieczorem. Już się nic nie odzywałam, bo nie byłam w stanie, więc dlatego kończę tego vloga w piżamie rano. Zaraz idę się właśnie ogarnąć, muszę zrobić poranną pielęgnację, chciałabym wziąć prysznic, umyć zęby, więc mówię, odzywam się do Was tak naprawdę prosto z łóżka. Potem śniadanka i tak dalej, a potem Wam pokażę kilka nowinek kosmetycznych, które do mnie dotarły, które już pokazuję od 3 dni i na tym zakończymy tego vloga. Ja dzisiaj będę się bardzo, bardzo regenerować, oszczędzać, tak jak mąż mówi, weź sobie odpuść te mycie cholernych podłóg, sprzątanie, więc naprawdę nic nie robię. Z wczoraj mam masę gulaszu, bo ja specjalnie robię zawsze taką ogromną porcję. Wczoraj były kopytka i placki ziemniaczane do tego, a dzisiaj ugotuję po prostu kaszę. Mam kaszę bulgur i kaszę bulgur ugotuję, do tego buraczki takie ze słoika, które robiłam w tym roku. I jest obiad gotowy, więc no 15 minut na ugotowanie kaszy i mamy gotowy obiad. I ja kompletnie się resetuję dzisiaj. No, do treningów to ja chyba na wiosnę wrócę, z tego, co na razie się zapowiada. No nic, na szczęście dzieci mają się cudownie, mąż też dobrze, więc ja mogę sobie troszeczkę ponarzekać. No więc takie trochę chorowe i chorowite i takie marudzące trochę te vlogi, no ale taki u mnie jest czas, więc nie pałam energią i nie mogę Was nią zarażać, bo jej po prostu mi brakuje. No więc teraz Wy mnie zaraźcie energią, piszcie, jak fajnie spędzacie czas, jakieś miłe rzeczy, żebym ja się tak, wiecie, podnosiła teraz do działania. No dobra, więc ja się ogarniam i widzimy się no później. Jestem, słuchajcie, aż jestem w szoku, że znając mojego synka, siedzę w takim bałaganie, nawet troszeczkę widzicie tam, jak podłoga wygląda. Jest tu tak brudno, że po prostu jestem w szoku. Powiedziałam do Ignasia, że nagrywam film i zabieramy się wszyscy za sprzątanie. W głowie mi się kręci po prostu, mówię Wam, czuję się fenomenalnie. A usta mam i jakbym botoks jakiś miała. Ja jak jestem przeziębiona, powiem Wam, i tak dużo się posmarkam, to właśnie mam później takie usta, nie botoks, jakbym kwasem sobie wypełniła, więc nie wypełniać nie trzeba, wystarczy się rozchorować. Założyłam też na siebie bluzę, jak Was interesują takie super basic i taka mała reklama, to u mnie w sklepie do dostania. Mam takie beżowe i błękitne, ale jest naprawdę gatunkowo i jest fantastyczna. Jest taka podszyjka, muszę Wam pokazać. I jest luźna, do leginsów jest po prostu bombowa. No, można super, na super, na wygodnie. No i właśnie dzisiaj taki wygodny strój był mi potrzebny. No ale dobra, pokażę Wam teraz, co ja dostałam, co już miałam Wam pokazać wcześniej. Mam od razu dla Was taką informację. Słuchajcie, ja tak jak mówię, ja dostaję tą paczkę i oni nie oczekują niczego, ale przez to, że niczego nie oczekują, to mam ochotę o tym wszystkim mówić. Na hasło jesień 2020 zapiszę Wam w ogóle w opisie. Macie rabaty od 5 do 18 października, Ekobieca.
No polecam zobaczyć. No i już Wam pokażę, co ja dostałam. Ja dostałam taką maskę w płachcie z kolagenem i lithospermum. Już to kiedyś mówiłam, regeneracyjną, więc <clears throat> taką maskę w płachcie. Dostałam, słuchajcie, taką szczoteczkę bambusową, z tego co widzę. Tak, ona jest świetna, ja mam jedną taką bambusową do mycia zębów tymi takimi proszkami, takie koko, glam i tak dalej, tymi, wiecie, węglowymi. To właśnie używam takiej bambusowej szczoteczki, więc fajnie, będę miała drugą na zapas. Nie mam takie całkowite nowości. Z Bingo Spa mamy tutaj maskę do twarzy w takiej dużej pojemności, bo ją się wyciska. No super, jestem bardzo ciekawa w ogóle, jak to działać będzie. Maska do twarzy z ekstraktem z perełkowca japońskiego, olejem ryżowym, minerałami z Morza Martwego. Pojemność ogromna, jak na maskę, 150 gramów. No myślę, że fajnie. Nie, słuchajcie, dostałam tonik. Jest to jeden z moich ulubionych kosmetyków. Ja Wam polecałam, nawet był film o tym. Tutaj gdzieś jak przesuniecie palcem, to możecie obejrzeć film, jak naprawdę trądziku się pozbyłam dzięki tym kosmetykom. Najpierw Korana mi pomogła, potem cera zaczęła się psuć i te złuszczające kosmetyki działają po prostu cuda. Trzeba z nimi uważać, bo to jest kwas w tych kosmetykach. Ale ten tonik żelowy jest genialny. Jego wylewacie na rękę i on w ogóle nie spływa, bo jest właśnie w takiej formie żelowej, więc go po prostu wklepujecie w twarz, a potem krem genialny, rozjaśniająco złuszczający z kwasem migdałowym 5% i glukonolaktonem 4%. No super, naprawdę uwielbiam i teraz stosuję te kosmetyki, więc fajnie, że dostałam po prostu zapas. Tutaj mam, słuchajcie, żel hialuronowy i to jest chyba coś, co mnie najbardziej interesuje z całej tej paczki, bo ja swój taki z The Ordinary wykończyłam i nic nowego nie zamawiałam, nie dostałam i tak dalej. A tutaj mam z takiej firmy Ofiga, nie znam, Piękna Trójca, żel hialuronowy 1,5%, stężenie 1,5%. Piękna Trójca to trójcząsteczkowy żel hialuronowy, każda z cząstek pełni inną funkcję i uzupełnia swoje działanie. Kwas małocząsteczkowy przenika do naskórka, kwas ultra małocząsteczkowy wnika w głębsze warstwy, gdzie wiąże wilgoć, dzięki czemu nawilżenie dłużej się utrzymuje. Natomiast kwas wielocząsteczkowy tworzy warstwę okluzyjną, która chroni naskórek przed utratą wilgoci. Super, coś do nawilżenia, no genialne. Matka, jak mi się w głowie kręci. Mówię do Was i normalnie wiruje mi świat. Olej, następny mamy olej ze smoczego owocu. Uwielbiam oleje, powiem Wam, do pielęgnacji. Ja stosuję oleje i na włosy, i na twarz. W tej chwili od tygodnia 5 dni, no kłamię, od 5 dni stosuję olej z ostropestu na twarz. Wcześniej olej z czystka, teraz przerzuciłam się na ostropest i sprawdzam jego działanie na moje przebarwienia. No dobra, ale tak, mamy tu olej zimno tłoczony, nierafinowany i ja muszę sobie doczytać ze smoczego owocu, na jakiej zasadzie działa taki olej ze smoczego owocu, co on ma robić, bo nie mam pojęcia.
Tu mam dla mnie całkowicie nową firmę Asoa, genialne opakowanie, przepiękny szklany słoiczek ze złotym wieczkiem. I jest to nawilżające MSO to krem, który sprawdza się idealnie w pielęgnacji skóry suchej, mieszanej i wrażliwej. Ja mam skórę mieszaną, wrażliwą właśnie. Odżywia, regeneruje i nawilża. Kwas hialuronowy, koenzym Q10, alantoina, witamina B3, pantenol, ekstrakt z jabłka, prawo ślazu, witamina E, no i tak dalej. Czyli mamy nawilżający krem. Mamy coś do włosów, uwielbiam rzeczy do włosów, coconut, czyli będzie pewnie z jakimś olejem kokosowym, dla matowych, suchych i puszących się włosów, czyli u mnie tylko na końce. Ma na celu wzmocnienie, ochronę włosów oraz utrzymanie zdrowego wyglądu korzenia i mieszków włosowych. Wzbogacony olejkami arganowymi, kokosowymi, serum zachowuje prawidłową równowagę nawilżenia naskórka, wspomaga wzrost i wzmacnia włosy oraz zwiększa odporność na uszkodzenia. Fajnie. I co tutaj piszę, co jest dla mnie fajne? Do codziennego użytku nałożyć niewielką ilość serum na mokre włosy, aby równomiernie rozprowadzić produkt, następnie wysusz je i stylizuj. Nigdy nie suszę i nie stylizuję włosów, więc u mnie to by trzeba było, muszę sprawdzić, na mokre nałożyć i po prostu pójść spać. Ale też co piszę tak, nałóż na uszkodzone, umyte włosy i pozostaw serum na 30 minut, następnie spłucz. Czyli można małą ilość stosować jako tak codzienna pielęgnacja po myciu głowy, natomiast w takiej większej ilości, jak już tak, jako taką regenerację włosa, czyli taką maskę, którą spłukujemy. I tu mam coś, przed czym zostałam ostrzeżona. Gdzie ja mam tą karteczkę? Dlaczego mówię ostrzeżona? Dlatego, że tutaj mam taką dodatkową karteczkę i mam napisane tak. Koncentrat cynamonowo-kofeinowy Bingo Spa zalecamy używać w minimalnej ilości ze względu na jego silne działanie. No i tutaj się zdziwiłam, bo mam jakieś właśnie koncentrat w 100% cynamonowo-kofeinowy z czekoladą. No i słuchajcie, co to ma w ogóle robić. Jest preparatem przeznaczonym do profesjonalnych zabiegów body wrapping w warunkach domowych. Zawiera maksymalną ilość olejów cynamonowego, pomarańczowego, goździkowego i kofeiny. Przed użyciem wykonać próbę uczuleniową i tak dalej. No i teraz mamy tak, nałożyć na skórę cienką warstwę koncentratu w miejscach odkładania się tkanki tłuszczowej, uda, pośladki, brzuch, biodra. Owinąć ciało folią. Czas trwania zabiegu od 15 do 45 minut. Śledząc reakcję skóry można zwiększyć ilość aplikowanego preparatu oraz czas trwania zabiegu. Jeśli wskutek zastosowania nadmiernej ilości koncentratu pojawi się uczucie silnego pieczenia, natychmiast przerwać zabieg, zmyć koncentrat zimną wodą i zastosować zimne okłady. Czyli naprawdę trzeba z tym uważać. Tu nie ma żartów, dlatego dostałam nawet ostrzeżenie na karteczce osobno. No ale jestem bardzo ciekawa, do mnie trafiły takie jesienne nowości. Dobra. Czuję się coraz gorzej, idę się kurować, mimo że gardło moje domowymi metodami wyleczyłam, tak po prostu dzieje się, coś dzieje i to na szerszą skalę, bo mówię, no cały czas mi po prostu wszystko wiruje w głowie. Więc wy się trzymajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Padziubki. Mam nadzieję, że już będę zdrowsza, a Wam też zdrowia życzę. Pa!